Siema, w dzisiejszym filmie musiałem wykonać zadanie od widza. Zachęcam oglądać do końca, by zobaczyć, czy udało mi się je wykonać. W tym filmie losowanie na rangę G V I P. Wystarczy sub, like i komentarz. To tyle, zapraszam do filmu, elo. Jeżeli chcecie tanio kupić sobie jakieś itemki na anarchię za prawdziwe pieniądze, zapraszam na M C Market, link do shopa w opisie. Tanio, legitnie, wygodnie, bardzo polecam. Siemanko widzowie, dzisiaj dostałem bardzo dziwną ofertę, ponieważ ziomek na tikecie po prostu dał mi konto i powiedział: wbij mi tutaj proszę sześćset kili, zapłacę ci pięć dyszek. Dzisiaj mamy taką fajną okazję sobie jeszcze zarobić przy okazji. Dostaliśmy takie itemy. Tutaj była cztery szóstka, ja sobie nałożyłem jeszcze za jego hajs krytyczne. Wszystko jest pięknie. Niektóre rzeczy też sobie przełożyłem z konta, takie jak pet, tutaj kostium. Mm, takie itemy. Oczywiście na Q jest piękne, widać, że ziomek kupuje z M C Market, bardzo polecam w opisie. Najlepszy Anas, Ana Shop za prawdziwe pieniądze. Również też potrzebujemy dostawców, czyli jeżeli nie gracie już na anarchii i chcecie sprzedać swoje itemy, możecie sprzedać na M C Market, bardzo wam polecam. Tepnął, lecimy. Jazda. Trzeba szybko wbić te sześćset kili. Dostaliśmy parawan, nic nie widzę. Okej, zabudowaliśmy sobie, więc spoko. Okej, już zniszczyłem w sumie. Co to jest? Dobra, mamy jednego kilo. Mamy ten parawan, kurczę. Jeszcze. Dobra, mamy drugiego. Leży drugi. Jeszcze tutaj widzę trzeciego w ogóle. Mamy. Leży, super. A ten miecz w ogóle bije i co? Już mamy trzy kile, super, dobra, lecimy. Tak? trzy kile? No chyba tak, coś takiego. Dobra, git, lecimy dalej. Trzeba jak najszybciej to wbić, zobaczymy, ile się uda tych kili zrobić. Dobra, tepnął. Mamy dobrego peta do orania, więc jest git, w sensie kostium. Więc spoko. Okej, nie wiem co to. Tu jest jakiś bez seta. Tamten pewnie lognie. Drugi lognął, tepamy się dalej. Dobra, zaakceptował mnie. Okej, w miarę dobry trapik. Zabudowany, super. Chyba jest sam. Jest jakiś skybase, widzę. Można go spróbować wrzucić do trapa. Dokładnie. I w dripkach może zginie, czy tam nie wiem, rozkopałem chyba. Ta, nie dostaję nic. A, jest jeszcze ko-, kolega, super. Patrzcie jak biłem, patrzcie. Cztery, szóstka krytyczne. Jeden leży. Hitnąłem, super, super, pięknie. Itemy nawet nie patrzę, bo tutaj trzeba jak najszybciej te sześćset kili wbić. Piękny waterek. Patrzcie w ogóle jak w wodzie bijemy. Mamy ten kostium. Kryt, kryt.
No i dead, super. Jakieś itemki diaksowe. Chcecie lepiej wyglądać? Wpadnijcie na premeczki kropka p l. Ceny zaczynają się już od osiemdziesięciu złotych z full dostępem do konta. Z moim kodem strycha macie dziesięć złotych taniej, więc bardzo polecam kupować. No i co? Lecimy do odcinka, elo. Okej, zaakceptował, super. Topamy. Ej, szczerze, bardzo się fajnie gra na tym teksturpaczku. Naprawdę fajnie. Ja nie wiem, czy... No i tu jest fersik, widzę. Ostatnio już padłem w jednym ferście, więc kurde, nie chciałbym znowu. Nie da się tych per... O, dobra, cykłem, super. Nie, nie skaczę, nie skaczę. Mój ostatni film właśnie zginąłem przez takiego firsta, więc trzeba uważać. Skupiamy się na luzie. Czy się tu jakaś woda? Jest jeszcze. Aj, wknokał mnie, kur... Dobra, wbugowałem się jakoś. Już się przestraszyłem. Już się czułem jak taki no-hand trochę. Nie wiedziałem, co się dzieje. A trap jest naprawdę prosty. Nie wiem, co się ze mną stało, szczerze. Tutaj będzie kolejny trap. Dobra, zabity. Nie wiem, jakie tamten miał itemy, bo ten daleko uciekł i... Trzeba szybko, naprawdę taba. To jest wykonalne i to jeszcze dzisiaj jest dwudziesta trzydzieści. Ja wam powiem, powiem ile mniej więcej to zajął ten film w ogóle. Później na koniec. Dobra, tep, tepnął. Okej, nie wiem, co to jest totalnie. Jakiś cheater chyba. Ja już uciekam, bo ja wiem, jak to się skończy. Tutaj naprawdę... Mam balony. Nie wiem, czy... Nie mam cheatów, więc nie wiem, czy ktoś tu nie przyjdzie. Naprawdę trzeba uważać. Dobra, zabiłem, no. Może tutaj nie przyjdą koledzy. Na full boxach. Dobra, palimy, tepamy się dalej. Dobra, zaakceptował mnie. Okej, dobry trapik, ale zabudowaliśmy jakieś kurde maszyny. Czy ja dam radę cyknąć bombę? Nie gadaj nawet, nie? Ja pierdzielę, jaki fart! Leży jeden. dwadzieścia koła, no trudno. A ja tu byłem. Ten trap jest też taki dobry? Kurde. Pa... No nie padliśmy, ale mamy farta mocnego. Ja bym to wszystko zgrifował, żeby oni to kopali sobie trochę. Wylałbym tu jeszcze lawy na koniec.
Okej, okej, okej. Tutaj można dużo killi wyfarmić, ale też można paść, bo oni ogarniają po prostu. On mnie nie chce zrzucać. O, no i spadłem. Lecimy, kurde, z tymi T P kami. Trzeba tak kasować tych graczy, żeby to szybko zrobić, no bo jeszcze, kurde, trochę, siedemdziesiąt sześć, no. Okej, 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 całkiem dobry trap, naprawdę. Czy ja się tutaj wbaguję w ogóle? Tak, wbugowałem się. On zginął w ogóle, nie wiem, o co chodzi. Dobra, zabity chociaż jeden. Nie wiem w ogóle, czemu ciągle próbuję tymi perłami wychodzić, jak tu wystarczy pomyśleć. Trochę, kurde, panikuję. Te ranki chyba nie mają tych nielegalnych trapów. Dobra, tepnął. Stręża zaraz sobie musimy wypić. Co jest? Nie wiem, nie wiem szczerze totalnie. Tu w ogóle jakiś otwarty trap na perłę. Można dużo killi zrobić, więc spoko. Czy tutaj dosięgnę go? Co tam się tyle kopie? A, bo na drabince byłem. Leży. Tutaj kolejny. Dobra, leżą. Dobra, po tym tepeku stręża pijemy. O kurde! Nie gadaj nawet. Co jest? Czekajcie. No, z trapa wyszedł szybko, no. Widać, że baiter. Widać w ciul, że baiter. Ja, ja też biję szybciej, widzę, bo jak widzicie mam taki dobry kostium, że biję tak szybko, wiecie, że jak Excaliburem możemy się trochę napalić, ale ciągle trzeba być, wiecie, rozsądnym bardzo. Z trapa sobie bardzo szybko wyszedł. Cyka dużo pereł, widać, że tutaj zaraz będzie trap. Nie wiem niestety jaki, ale ma fulla na weku na pewno. Nie wiem, co tu jest, jakiś ferścik pewnie. Może cykniłem perłę. Się wbuguje, czy nie? Nie! Nie pierdziel!
Zginął! Mamy Ana, mamy Ana killa. Jest zarąbiście, naprawdę. Ana mnie trzydzieści sześć, piernik. Tą klatę, klatę. Cyk, mamy klatę. Kill off, super. Jest naprawdę dobrze, jest naprawdę dobrze, dobrze zagrałem. Nie udało mi się zabić tego jednego, ale dobra, trudno. Ładujemy do E C K, ładujemy do E C K wszystko. Mamy dużo trochę miejsca. Ten najlepszy, najlepszy. Trident, spoko, refy, to. Ten piernik jeszcze bym załadował. Weby, to. Oj, piernika nie wziąłem. Okej, zaakceptował. Jeszcze, w ogóle koksy nam się jak dobrały fajnie. Słaby trap, ale znam ten trap w ogóle skądś. To jest, że niby słaby trap. On od razu tylko rozkopuje. On sobie padnie szybko. Jeden leży. Dobra, hitnąłem. Tutaj zabudowujemy. Cyk. Co jest? On ma na kill off? Co ty pierbombisz? Leży. Nie, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Patrzcie, jeszcze, jeszcze tylko sześćdziesiąt dziewięć killi, naprawdę szybko leci. Jak jestem skupiony, to naprawdę fajne kille wpadają. Teksturpak jest naprawdę też fajny, szczerze. Dziękuję bardzo Kabelkowi za tego teksturpaka, jest z jego Discorda, ale znajdziecie go też na moim, polecam na mojego też wbijać. Jak chcecie, to na Kabelka. Szne-, Szmeksu, tepnął w ogóle kolejny. Nie wiem, o co chodzi, kurde. Buguję się? Ty, byłem wbugowany! Jest, bugowałem się znowu, dobra, git. Czekajcie, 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 tu sobie zabudujemy. Tu sobie też zabudujemy, po co? O, cyk, dźwignię. Tu mamy kolejnego killa w ogóle. A, lognął. Leży, super. Kurde, trochę tych pereł marnujemy. Dobra, już trudno. Okej, tepnął mnie. Eee... Oj, oj, oj. Czy się wbuguję? Wbugowałem się. Teraz akurat ładnie. Druga perełka. Leży jeden, super.
Spokojnie, mały. Leży kolejny. No i kolejny stack pereł trzeba dokupić. To jest taki zapasowy niby. Te trzy, żeby było. Czekajcie, bo tu... Kurde, bo tu są itemki jakieś. Co ja tu widziałem? Jakieś mleka, refy. Ej, damn! Tu jest trochę refów. Czekajcie. To nie są złe itemy, dobra. Ej, weby, piętnaście webów, dobra, git. Resztę palimy. piętnaście koło. Dobra, kupmy. Ostatni już, mam nadzieję, że nie więcej nie będziemy dokupowywać. Tepamy dalej, jeszcze sześćdziesiąt pięć kili, więc trzeba szybko tryhardować, a nie tutaj gadać. Tepnął. Okej, hitnąłem. Tutaj też jakieś gówno. Bugowałem się. Jestem speedem dwa, o, dużo killi, więc spoko. Co jest? Ej, to było śmieciowskie na freekamie. To mi się nie podoba. Prawda? Nieładnie. A jeszcze królik tu spadł. Jeden leży, dobra. A nie wiedzą, jaki ja mam miecz chyba. Drugi. No i trzeci, super. Dwa łeby tylko miał. Wszystko palimy, bo to śmiecie są. O, dziękuję za suba bardzo. Kocham cię. Nie wiem, kto to dał. Dobra, zaakceptował mnie, lecimy. Nie no, szybko, siemano, no dawaj to killa mały. Leży, dobra. To mamy dalej. Masz bana za to, no pusza psi. Ej, jaką piszę? Dobra, zaakceptował. Okej, całkiem dobry trap chyba. Ale wyszliśmy sobie, sobie, więc super. Dosłownie w sekundę. Dużo killi jest do zrobienia. Więc fajnie. Oj, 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 niedobrze. A ja już się wbugowałem, jak szefik. Jeden dead. Drugi dead. Idę. O nie! Kurde! Dobra, no trudno. Ale mamy chociaż dwa kile. Idziemy, idziemy spalić. Się oddajemy, ale do piekła. Tu jakiś shulker.
Dejum. Jakie te maski. Jak pusty szalker to jest... Ej, w szalkerze jeszcze itemy jakieś. No dobra, tepnął. Skoczyli. W wodzie, nie wiem, czy mi się chce bić. No mamy dobrego peta niby. Możemy też bardzo szybko bić. No mamy mega peta do bicia w wodzie, więc sobie możemy pobić. Leży, dobra, git, tepamy dalej. Dobra, tepnął któryś. Repnijmy się, lecimy. Dobra, tepnął. Okej, jakiś nemosik widzę. Ile bije? Nie, nie dużo. Czekajcie. Mały, co ty robisz, naprawdę? Pa, i teraz zabieram wodę. Dobra, już ich mamy. Dobra, kurde, zamiana. Jeden już Horusa zjadł, drugi też, dobry, widzę, że tak się bosi bawią. Ej, damn, co on taki szybki? Ja sobie tu mogę skakać, no. No już wyszedł z tego? Już wyszedł. No nie wiem, już dźwignię, dobra. Good game. Game over, Christopher, tepamy dalej. Kurde, musimy szybciej, musimy przyspieszyć. Potrzebujemy dużej ilości killi, tepnął. Naprawdę, bardzo to potrzebuję. Okej, wyszedłem jakimś fartem, nie wiem, o co chodzi. A już tutaj nie byłem, kurde? Zabiłem. A jest ten Nabix. Dobra, zaakceptował. Jazda. Okej, zwykły trapik, najzwyklejszy. Damn. Jakieś mechanizmy. Jakieś perły ma. Dobra, leży.
Lognął, kurde, trzy perły. No nie, ja był całkiem wystakowany. Byśmy mieli kolejnego killa, dobra, trudno. Byś, albo jakbyśmy mniej marnowali, dobra, tepnął. Jeszcze tam ta bombarda w ogóle. Czekaj. Nie mogę się wcykać. Dobra, udało mi się jakimś cudem wyjść z tego naprawdę dość ciężko. Myślałem, że już zginę. Leży, dobra. Jeszcze może to na górze byśmy trzasnęli, czy... Uciekł. Dobra, mamy dwa kile, tepamy dalej. No i patrzcie, ile tych pereł się marnuje, nie no. One są takie drogie jeszcze. O, od razu mnie tepnął w sekundę. To musi być jakiś ogarnięty. Tak, tak myślałem. Jakieś cheatery chyba. Leży. No kurde, wiecie, mnie to boli, ja nie mam faworki jak inni twórcy. Ja nie dostaję tych perełek sobie za free. Ja... Jak dostanę tylko weba jakiegoś, to już uciekam. Raczej nie zginę, tutaj raczej mi Horus wytepa. Nie wiem, czy to jest full boxer, czy nie. Możemy się pobić, no zobaczymy, raczej tak. Pewnie ktoś dotepa, ma w drugiej opsa. Wygląda jak na full boxa. Na piętnaście zjadł, no nie wiem, tego szybko byśmy trzasnęli. Chyba że najpierw mi chce seta zbić, a potem, wiecie, działać. Tak też może być. Ja mu wcale jakoś dużo nie biję. Zaraz przydałby się uciekać. Nie wiadomo, co tu się zaraz zacznie. Patrzcie, ja mu nic nie bije, nie wiem, o co chodzi. Jakiegoś weaknessa mam albo coś, nie wiem.
Teraz też, żeby trochę pereł mi zmarnować. Nie cykam pereł. Ja nie wiem, czy to... Ja mu nic nie biję, to jest chore. O co tu chodzi? Nie rozumiem. Łeby ma. Koksy ma. Coś do drugiej włożył. Aha! On ma dwa na sety, padły mu buty. Nie wiem szczerze, o co chodzi. Nie rozumiem szczerze totalnie, o co tu chodzi. Chyba ze Z V I P-em by typ nie cheatował, nie? Nie wiem, czy ktoś na plecach nic nie skoczył też. Co on robi? Spodnie! Bije, bije, bo już wszystko upada. Nawet nie namosuje. Tu trzeba bić. jedenaście. Ej, bo tam trochę wyjście znalazł. I to do samej góry, więc trzeba trochę pobić. Dobra, walę mu namosa, bo tu... To już jest koniec tych żartów, naprawdę. Zabrałem mu wodę. Trochę się stresuję, tak szczerze. Nie wiem, co tu się może stać nawet. Ja nie wiem, czy mi z tego nie wyjdzie po prostu. Dokładnie, nie miałem tyłu zabudowanego. Dobra, ja go po prostu biję w takiej sytuacji. Bania. Diaksowa. Nie mam stręża, teraz to jest lipa. Już pijemy, pijemy, pijemy. Użył balona. Zabrałem mu kolejną wodę. Może i wyrabia, bo on ciągle koksy je. Po- poszła bomba. Buty.
Full box to jest, to jest jakiś nieudany full box, jak widzę. Czyli jak, jednak miałem rację. Chyba że to jest dalej jakiś plan działania, nie? Ale wiecie co, nie sądzę, Napra- naprawdę nie sądzę. Ale zginąć od takiego czegoś to jest naprawdę... Patrzcie, zwykły gracz ginie od takiego gołta, nie? To jest chore. Wiecie, że on dalej może grać. To jest na... Na pół serca, tak? Ale to jest żałosne, patrzcie, co ten typ robi w ogóle. Jeszcze nie mogę, bo... Żebym ja ci zaraz kur... webów nie dał, nie? Pojebańcu ty. Trzeba mu na mosa zajebać i... Oj, się kopią. Oj, oj, oj. Mam trzy perły. Że mi się udało na trzech perłach zorać, to jest naprawdę chore. Zjadł na pół serca bez totemu, udało mi się wyjść, więc chociaż tyle. Nie mam już pereł, to jest taka jedyna lipa, ale patrzcie. Już zoraliśmy. Już zoraliśmy, mamy kostium. Więc zoraliśmy na pewno. Czas mam do dwudziestej trzeciej, jest dwudziesta pierwsza jedenaście. Nagrywam już to z godzinkę chyba. Nie wiem, zobaczymy. Łatwy trapik, naprawdę. Już się jakoś wbugowałem, widzę. Spróbuję się jakoś może roz... Dobra, wbugowałem się, git. Trzy perły na minus. Nie, tam sześć widzę. Ja nie mogę rozkopać, dobra.
Jakbym może cyknął te, wtedy jeszcze tą perłę, on był bez bani. Tak myślę. Randy, co ty próbujesz? O. Leży, dobra. Dobra, tepnął. Nie wiem co to. No nie, no nie. No nie, no ja kończę film. Przykro mi, nie udało mi się tego zadania wykonać. Jest to po prostu za trudne, za dużo tepeków. Nie wiem, co to był za trap, nie wiem, odkąd padłem. Nie pokazało mi się nawet. Kończymy ten film. Jeżeli chcecie dać jakieś temki na odrobienie, byłoby mi miło. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Elo.